You think you know me.
Witam Was, tu Kolekcjoner Wszystkiego. Dzisiaj chcę Wam pokazać moje karty specjalne z UEFA Champions League dwa tysiące trzynaście dwa tysiące czternaście. Dobra, zaczniemy od herbów. Na początek pokazuję Wam herb Paris Saint-Germain. Mam tylko trzy herby. Herb Paris Saint-Germain, bardzo ładny herb. Yy, potem mam herb Juve. A tutaj, wiecie, nie umiem wymówić za bardzo tego klubu, przepraszam Was za to. Nie chcę popełnić błędu, więc nie będę go wymawiać. Więc tu kładziemy. Dobra, następne co tu możemy wziąć to impakty. Dobra. Impaktów mam dziewięć impaktów, czyli całą stronkę w albumie. Dobra, pierwszy impact Jovetic yy, przeszedł w tym roku do Manchesteru City. City dosyć lubię klub. Dobra. Dobra, następny to jest Quairenno, Quairenno jakoś tak. E, Impact też niedawno przeszedł, zresztą dobry jest w miarę w FIFA. Ultimate Team, fajnie się nim pyka. Dobra, jedziemy dalej. Jakby co, teraz jest światło dzienne. Wczoraj było ciemno, więc musiałem lampkę zapalać, jak nagrywałem e, otwieranie Just Kick-it. No dobra, mamy Krikicia, Bojana, Impact z Ajaxu. W Ajaxie jest jeden, jedna legenda, więc jednak coś tam w Ajaxie jest powiązane. I Ramendi z Realu. Lubię bardzo tego zawodnika, nie wiem. Nie należy do najlepszych, ale dosyć dobre ma rozegranie, więc jak będzie konkurs, który chcę zrobić, to go chyba wstawię do właśnie konkursu. Dobra. Następny to jest Thiago z Bayernu Monachium. Jak widzicie, też w miarę dobre rozegranie. Dobra, idziemy dalej. Tevez, którego raczej nie dam do konkursu, bo go chyba wykorzystałem. To znaczy kolega mi go wykorzystał, więc dobra. Bo ko- zawsze pożyczam kody, jakby co. Kolegą. No dobra, mamy tutaj Van Gikiela. Impact z Chelsea, on taki jakiś nie jest najlepszy. Dobra, jedziemy dalej. Ba- dosyć rzadka karta Bernarda. Bernarda. Sorki, że jest trochę tak nosem będę pociągać albo zakaszlem, bo jestem przeziębiony. Yy, mam straszny kaszel i katar, więc przepraszam. Impact, bardzo fajna karteczka. Zresztą bardzo młody, uzdolniony Brazylijczyk. No, zresztą bardzo lubię Brazylijczyków. I Mesut Ozil.
Jest i tak bardzo dobry. Ale on jest teraz gwiazdą Arsenalu. To po prostu się w pale nie mieści. Dobra, sobie płać. Dobra, będę tak zawsze, jak będę pokazywać y, impakty, goalstopery, fans favority, game changery, legendy, limited edition, Top Master, to zawsze będę mówić, co mnie najbardziej, jaką kartę jeszcze bym ba bardzo chciał z tej, o, z tego oto na przykład z Impact, to ja bym bardzo chciał z, z Impactów mieć e, mieć e, Ricardo Kakę, bo jest dosyć rzadką kartą, a przy okazji mój ulubiony piłkarz. Dobra, jedziemy teraz z goalstoperami. Lennon. Widzicie? Dobra, Sirigu, Lopez i Emanuel Neuer, którego ich dwóch raczej dam do konkursu, który już niedługo. Muszę mieć trochę widzów, żeby tam nie było. Dobra, jedziemy teraz z fans faworytami. Valbuena z Marsylii, oj. Bastian Schweinsteiger. Dobra. Dobra. De Jong. Jung, Jong. Kießling. Najlepszy strzelec z zeszłego sezonu Bundesligi. Kehl. Jak chcecie, to sobie wpiszcie na YouTubie yy, Sebastian Kehl. Zobaczycie bardzo śmieszny filmik. Ja się po prostu o mało nie posikałem ze śmiechu. Dobra. Inan oraz Saviola. Dobra, teraz jedziemy z Game Changerami. A, w fansach to ja nie wiem, kogo bym chciał. No, na pewno fansy się przydadzą, ale Game Changery teraz, których mam tylko trzy. Cavani, Edinson, bardzo dobry atak ma. David Silva i Isco, to był mój pierwszy Game Changer. Sorki. No dobra, to tu będzie tak, dobra. Jedziemy teraz Limited Edition, gdyż dlaczegoś nie mam Top Masterów. Tak, nie mam, nie mam. Ani jednego. Legendę mam. Zaraz wam pokażę. Dobra, mamy tutaj Arjena Robbena, Mario Balotelliego, Błaszczykowskiego, naszego Polaka. Myślałem, że Lewandowski będzie prędzej w jakimś zestawie. Zresztą ostatnio tak o nim gadałem, wiecie. Dla mnie Błaszczykowski i Lewandowski są na równym poziomie. Lewandowski to jest snajper, on musi mieć podanie, musi strzelać, a Błaszczykowski to jest grający skrzydłem. Dobra, Xavi Hernandez, Van Persie, Pique, Carlos Tevez, Schweinsteiger, Götze, Iniesta oraz no, Neymar. Z legend mam jedną. E, a, jak widzicie, Rui Costa. E, bardzo bym chciał, nie wiem, e, właśnie tego zawodnika z Ajaxu, zapomniałem jego nazwiska. No ale mam Rui Costa. W ogóle fajnie jest zrobiona ta karta. No dobra, to takie mam karty specjalne. Nie mam ich za dużo, nie mam ich za mało. Ale mam nadzieję, że mnie subniecie, dacie łapkę w górę i będziecie mnie dalej oglądać. Cześć!